Witam dwójeczki na czytaniu tygodniowym od 23 do 29 sierpnia. Urwało mi film, więc będzie tutaj druga część. Dwójeczki, które wybrały tego kota przepięknego. Ja już wybrałam dla Was te karty. Przetestowałam, żebyście nie musieli tak długo czekać. No i co ja tutaj widzę? Co w miłości, słuchajcie, co w miłości, co w tych uczuciach, związkach. Pierwsze, co mi się nasunęło, słuchajcie, osoby, część z Was tutaj, widzę pary rozdzielone, które wyjeżdżają gdzieś być może za pracą. W każdym razie wyjeżdżacie, tutaj jest zmiana miejsc i jest rozdzielenie. Radą jest magik, więc manifestuj swoje życie, czy to są nowe początki, więc może być nowa praca, nowy projekt lub coś nowego, tak? Może być dla innych, że w ogóle po prostu w tym tygodniu zdecydowali się na odejście od osoby, z którą do tej pory byliście, w pogoni za swoimi marzeniami. Po prostu postanowiliście zmienić swoje życie, tak? <clears throat> I no jest ta izolacja, odpoczynek od tej waszej osoby, z którą byliście. Dla osób samotnych, dla singli jest tutaj taka informacja, że żeby w tym tygodniu ustalić, czego naprawdę chcecie, jakie są wasze marzenia, zastanowić się, wyciszyć się, odizolować, pomedytować, zrehabilitować się po tych waszych wcześniejszych smutkach, po przeżyciach, po rozstaniach. Także to taki czas będzie wasz, dla was. Pamiętaj, że twoje myśli i słowa się materializują w magu. Tutaj to jest ta rada dla ciebie. Ty jesteś kreatorem własnego życia. Masz wszelkie narzędzia do tego, by to życie zrealizować tak, jak ty tego pragniesz. Więc tutaj wyczekujesz już tych swoich marzeń, które sobie zamanifestowałeś w magu. Tylko żeby je dotrzeć do nich, to trzeba się po prostu wyciszyć, pomedytować, posłuchać siebie, ok? Co mamy dalej? Praca, finanse mamy tutaj i tutaj mamy trudne energie.
Mamy piątkę mieczy, asa buław. Taki mamy pół na pół, prawda? Bo as buław to jest bardzo pozytywny, nowy początek. 5 denarów i karta głupca. Więc słuchajcie, mamy tutaj brak pieniędzy, brak pracy, bo tutaj mamy tą biedę. Tu są trudności finansowe, coś poszło nie tak z waszymi oczekiwaniami. Ktoś was zrobił w konia być może, ktoś nie dotrzymał obietnicy, ktoś postąpił wobec was nie fair. Może to być też wasza energia, no ale to może tak być. Słuchajcie. I jeszcze w tych kartach rysuje się nowy początek. I tutaj macie jeszcze z tych kart od pracy, z karta wieża, czyli coś wam się zawaliło. Coś wam się zawaliło, natomiast coś się kończy, ale coś się nowego zaczyna. Coś się nowego zaczyna w tych kartach. As buław, nowa pasja, nowe działanie. Podejmuj wyzwania, mamy w głupcu. Ryzykuj, idź w nowe. Nie masz doświadczenia, nie wiesz jeszcze nic na ten temat, ale idź. Idź. Patrzę, co jeszcze, słuchajcie. No tutaj braki finansowe w tym tygodniu jak najbardziej to trzeba będzie pooszczędzać sobie troszkę, zwrócić na to uwagę po prostu. Ponieważ ta piątka mieczy mówi o tym, że coś na co liczycie w tym tygodniu się nie wydarzy. Że trzeba będzie coś samemu tutaj zrobić, wykonać, zainicjować, zadziałać coś samemu. Ok. Jeśli chodzi o pracę, również może być dla tych, którzy szukają pracy, praca, nowy początek, owszem, ale nie tam, gdzie oczekiwaliście. Nie tam, gdzie składaliście CV, załóżmy, tylko coś przychodzi jeszcze innego. Nie z tej strony jest ten nowy początek, ta nowa praca. Po prostu z innej strony. I mam dla Was jeszcze takie anielskie karty. Zobaczcie, jakie macie piękne informacje. Idealny moment, właśnie idealny moment może na zmianę. Na zmianę tej pracy, na coś, co nie było dla Was satysfakcjonujące. Może jakaś zła praca była. Może jakiś właśnie, może chodzi o tutaj też o relacje, o związki. Jest to idealny moment i jesteś gotów, bo to ewidentnie, tak? A jesteś gotów na zmianę. I jeszcze macie taką informację, zaczekaj. Zaczekaj.
Jeszcze w tym tygodniu zaczekaj, jeszcze się z czymś wstrzymaj. I kolejne karty anielskie. Nie staraj się kontrolować wszystkiego. Zaufaj mądrości boskiego planu. No. Tak, kochani. I słuchaj, co podpowiada ci rozsądek. Pozwól, by twój wewnętrzny kompas wskazywał kierunek twojego życia. Myślę, że nic dodać, nic ująć. No. Ciekawy tydzień macie. A to jest dla Was ważne tutaj, uważam. Nie staraj się wszystkiego kontrolować, bo ta piątka mieczy, tutaj są no właśnie oczekiwania, prawda? I to jest ta kontrola, że ja chcę mieć to konkretnie. A czasami tak nie ma, po prostu trzeba zaufać, że coś innego i na pewno lepszego do mnie idzie, prawda? Dobra. To by były dwójeczki. Dziękuję Wam serdecznie. Życzę miłego tygodnia i proszę o łapkę w górę lub w dół, o subskrypcję. Zapraszam serdecznie. I o